Pod błękitnymi wodami Pearl Harbor spoczywa wrak, który płacze nieprzerwanie od ponad osiemdziesięciu lat. To amerykański pancernik U S S Arizona. siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, podczas japońskiego nalotu, potężna eksplozja rozerwała dumę amerykańskiej floty i posłała okręt na dno. Zginęło na nim tysiąc sto siedemdziesięciu siedmiu członków załogi. Dla większości z nich stalowy wrak stał się wiecznym grobowcem. Wrak okrętu nigdy nie został wydobyty i wciąż leży zatopiony na dnie zatoki. Jest z nim związany pewien niesamowity fakt. Od ponad osiemdziesięciu lat z jego zbiorników codziennie na powierzchnię wydostają się krople oleistego paliwa. Nazywa się je czarnymi łzami Arizony. I często mówi się, że okręt wciąż opłakuje swoją utraconą załogę. W rzeczywistości to pozostałość po niemal sześciu milionach litrów paliwa, które zatankowano dzień przed atakiem. We wraku jest go wciąż tyle, że będzie wyciekać na powierzchnię jeszcze przez setki lat.